Women's liberation came creeping all across the nation. I tell you people, I was not ready when I fucked this dyke by the name of Freddie. She made a little speech then, all she tried to make me say when.
Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, krótki filmik o Stanach Zjednoczonych. Stany Zjednoczone nie przestają mnie zadziwiać. Grzebiąc w necie, trafiłem na filmik, który mnie zaintrygował. Dwóch gości napierdalających się na ulicy, no lutujących się na maksa. Z garści, z bańki, z nogi. Leją się na całego. Obok stojące dwa radiowozy policji w Stanach Zjednoczonych i policjanci generalnie tam. I się patrzą, jak tam ci się nakurwiają. Ała, ała. Koniec walki. Policjanci, ok mister, ok mister. I odjeżdżają. W komentarzach pod tym filmikiem, nie będę nawet wam linku do niego dawał, bo chyba nie ma sensu. Poszukajcie, pobawcie się trochę w CSI. W komentarzach pod tym filmikiem znalazłem wytłumaczenie całej tej sytuacji, dlaczego policja nie reagowała. Otóż rzecz działa się w Seattle, w stanie Washington, a w tym stanie obowiązuje prawo. Prawo, które nazywa się Mutual Combat Law. Czyli jeżeli dwóch ludzi, a dwóch albo i więcej, zgodzi się na to, obaj przystaną na to, że w wyniku jakiejś sprzeczki nie mogą tego inaczej rozwiązać, tylko muszą sobie dać po ryju, to mają do tego święte prawo. I nikt z tego powodu nie wnosi przeciwko nim oskarżenia za zaburzenie porządku i tak dalej, i tak dalej. No, chyba że ucierpią w trakcie tej bijatyki osoby trzecie. Czyli według obowiązującego w stanie Washington prawa dwóch gości może zrobić sobie legalną ustawkę na środku ulicy i wszystko jest cacy, wszystko jest zgodnie z prawem. Piękna jazda. Od razu mi się przypomniało, jak kiedyś robiłem taki filmik z propozycją, żeby ustawki kibiców w ten sposób organizować. Czyli na przykład zamykać chłopaków na stadionie i niech się napierdalają, niech sobie łby urywają. Ostatnie wydarzenia z Krakowa wskazują jasno na to, że tam się już to dzieje. No, z tym, że u nas nie obowiązuje Mutual Combat Law, drodzy kibice Wisły i Cracovii.
U nas to jest totalna hamuwa. Najlepiej 20 na jednego albo 50 na 10. To są zwykli gangsterzy. Prawda, że fajne prawo amerykańskie?
Yes, this is true.
Oczywiście nie byłem do końca zaskoczony tą sytuacją, tylko zastanawiałem się, jak to w dobie ograniczeń praw wszelkich obywatelskich w Stanach Zjednoczonych, które w tej chwili mamy, jak w dobie banowania broni, jak w dobie wyrugowania przemocy z amerykańskich ulic, takie prawo może tam działać. No ale tam są różne prawa, no nie wiem, no już nie pamiętam w jakim stanie, no ale już przypuśćmy, to zdaje się, że w jakimś z południowych stanów, w Luizjanie mąż nie może zapinać żony od backdoora na przykład, prawda? Znaczy nie może wykochać jej w pupę na przykład. Zdaje się w Los Angeles mąż z żoną nie może uprawiać miłości francuskiej. A ciekawe jak jest nie z żoną. No prawa są tam kuriozalne, no przede wszystkim dlatego każdy stan ma własną jurysdykcję, własne ustawodawstwo, własne prawa właśnie w ten sposób wprowadzone i dlatego tam dochodzi do strasznie niesamowitych rzeczy. No jeżeli ktoś popełni oczywiście przestępstwo, które łamie prawo federalne, czyli takie, które obowiązuje we wszystkich stanach, no to wtedy już ma ciepło. Ale w jednym stanie można popełnić, można być na przykład ściganym za złamanie jakiegoś tam prawa, a w drugim stanie jest się zupełnie czystym, mimo że to jest ten sam teoretycznie kraj. Tylko że trzeba pamiętać, że Stany Zjednoczone, czyli teoretycznie USA, tak? United States of America, to są, można powiedzieć, tak jakby zjednoczone państwa Ameryki. Zjednoczone państwa. W niektórych stanach nawet jest wprowadzone takie prawo, na przykład stan New Hampshire sobie zagwarantował takie prawo, że jak im się nie będzie podobać na przykład to, co robi rząd federalny, to oni mają zagwarantowane w stanowej konstytucji, że mogą przeprowadzić rewolucję i się odłączyć od Stanów Zjednoczonych. Pod tym względem to trzeba przyznać, że to jest cudowny kraj. No, tylko że nie wiem, czy wiecie, że już w tej chwili przebadano, zrobiono badania statystyczne pośród młodych obywateli USA i pośród pięciolatków już ponad 50% są to osoby o innym kolorze skóry niż biały.
Także za 20-30 lat pojedziecie na wycieczkę, żeby obejrzeć sobie dziurę po WTC albo Wielki Kanion i tak dalej, i tak dalej. No i będzie no habla, bo będą wszyscy mówić po hiszpańsku albo takim slangiem z czarnych przedmieść, że ni chuja ich nie zrozumiecie. Dobrze, że ta Polska jednak nie jest bogatym krajem, bo byśmy mieli dokładnie to samo.
Watch me now.
Na razie.
Going down.
<laughs> Yeah, I knew you'd be surprised.